No dobra, czas zakończyć nasz ciągnący się w nieskończoność maraton z X-Men. Teraz poczekamy sobie do przyszłego roku na Days of Future Past i kto wie, może znowu będzie o czym mówić. Tymczasem jednak musimy finiszować w nie najlepszym stylu, bo do omówienia zostało nam w zasadzie tylko to cudo. No więc kupiłem tę wersję na Blu-ray z jednego powodu. No dobra, z dwóch, ale fakt, że fajnie mieć kolekcję filmów o X-Men na Blu-rayach przemilczę, bo trochę mnie wzdryga, szczerze powiedziawszy, jak pomyślę sobie, że miałbym wydawać drugi raz pieniądze na X-Men Origins. Otóż postanowiłem rzucić większą ilość gotówki na wersję Blu-rayową, bo wyczytałem na Amazonie, że takie wydanie ma zawierać nie tylko kilka całkiem fajnych bonusów, ale przede wszystkim materiał z planu Days of Future Past. Fajna sprawa, szybciutko więc zamówiłem analogiczne, jak mi się wydawało, wydanie polskie. No i byłem głupi, bo powinienem przeczytać, co się składa na nasze rodzime wydanie Blu-ray. Mianowicie nic. Dostajemy dwie płytki Blu-ray, jedną z filmem w normalnej wersji plus dodatkami w liczbie 1, mianowicie komentarzem reżysera, i drugą wersji 3D, której i tak mój odtwarzacz ani telewizor nie obsłuży. A, no i płytka z filmem w 2D zawiera wersję rozszerzoną, dzięki czemu film, który już w kinie ostro ssał, teraz będzie ssał jeszcze dłużej. Dzięki, Fox!
Kiedyś was znajdę.
Na okładce jest też mowa o alternatywnym zakończeniu, ale za cholerę nie mogłem go znaleźć, nie wiem, może jest na tej płytce z 3D. Tak czy siak musiałem sobie je obejrzeć na YouTubie. Nawet głupiego trailera tu nie ma. Dobrze wydane pieniądze. Ale okej, przejdźmy do samego filmu, który poniekąd przypomina mającego premierę nieco wcześniej Ironmana 3. Znów mamy popularnego superbohatera w traumie po wydarzeniach z innego filmu, znów nasz heros musi wyruszyć w podróż mniej lub bardziej z przymusu, by pozbawiony czegoś, co dawało mu przewagę nad przeciwnikami, odnaleźć siebie, spokój, cel w życiu, bla bla bla, znacie to doskonale. O ile jednak Iron Man 3 traktował siebie niezbyt serio, a wątek z niestabilną psychiką Tony'ego Starka dosyć szybko zmieciono pod dywan, tak w Wolverine jego demony nawiedzają go cały czas, aż do samego końca, a sam film przy okazji próbuje być poważniejszy. Od czasu do czasu jednak starając się łączyć wewnętrzny dramat Logana z efektownymi scenami akcji. Brzmi całkiem nieźle, ale tylko w teorii. Zacznijmy od początku. Film dopiero co wyszedł na Blu-ray i DVD, więc lojalnie ostrzegam przed spoilerami. Nie będę omawiał zakończenia nic w tym stylu, ale mogą się zdarzyć wyrwane z kontekstu sceny czy omówienie istotnych elementów fabuły. Podobnie jak i w poprzednich recenzjach tego cyklu. Film zaczyna się sceną, gdzie Wolverine własną piersią zasłania japońskiego żołnierza przed wybuchem bomby atomowej i jakimś cudem też pozwala mu to dożyć starości bez śladów choroby popromiennej. Swoją drogą ciekawe, czy zachowało się jakiekolwiek istotne historyczne wydarzenie w XX wieku, w którym nie brał udziału Logan. I wiem, że to pytanie pojawia się przy każdym możliwym zdjęciu z tamtej tragedii, ale z czego oni robią te bramy? Wybuch bomby zrównał wszystko z ziemią, a ona stoi tak jak stała. Można by budować domy z tego materiału, byłyby w końcu niezniszczalne. Ale okazuje się, że to wszystko tylko zły sen, służący nam jako retrospekcja i Logan budzi się bezpieczny u boku Jean. Ale okazuje się, że to też tylko zły sen.
A, to jeden z tych filmów. Zapamiętajcie sobie, jeśli w filmie, który właśnie oglądacie, sny mają sny, a flashbacki mają własne flashbacki, to nigdy nie jest to dobry znak. W tym momencie zaczyna nam się właściwa akcja. Poznajemy Wolverina, w tej roli Rob Zombie, jak spaceruje sobie po lesie, gdzie spotyka swojego kumpla niedźwiedzia, z którym się po przyjacielsku pozdrawia. Okej. To będzie długi seans. Wiecie co, nie będę was skazywał na śledzenie tego scena po scenie, bo to będzie tak niedorzeczne i absurdalne, jak to tylko możliwe i stracimy tylko czas na wyliczanie tych wszystkich pierdół. Mówiąc krótko, Wolverine zostaje zaproszony do Japonii przez wspomnianego, uratowanego przez siebie Japończyka, który aktualnie jest prezesem jakiegoś bogatego koncernu technologicznego. Staruszek składa Loganowi propozycję nie do odrzucenia. Zabierze sobie jego umiejętność regeneracji, a nasz bohater w zamian będzie mógł się, jak każdy inny człowiek, zestarzyć i umrzeć. Trochę słaba opcja, gdyby ktoś mnie pytał, ale film próbuje nas przekonać, że umiejętności Wolverina to coś, czego ten chciałby się pozbyć. I ten wielokrotnie daje nam do zrozumienia, że wcale nie, ale jeśli wy w to wierzycie, to okej. Tak czy siak Logan odmawia, ów człowiek umiera, no i nasz heros pojawia się na jego pogrzebie. Wtedy wreszcie zaczyna się akcja, mianowicie Yakuza próbuje porwać wnuczkę zmarłego. I wiecie, stary Logan, którego pamiętamy z filmu Singera choćby, nie miałby z taką sytuacją żadnych problemów. Ale tutaj jest coś nie tak i okazuje się, że nasz bohater wcale już tak szybko się nie regeneruje z jakiegoś tajemniczego powodu. Co prawda wcale nie przeszkadza mu to w tym, by uszedł z życiem z przyjęciem na klatę iluś tam ran postrzałowych, więc koniec końców udaje mu się odbić wyjątkowo uroczą Mariko i uciec przed napastnikami. No i tak to z grubsza wygląda, że za Mariko dalej trwa pościg, ale przy okazji poszukiwany jest też i Logan, bo ktoś się uparł na ten jego healing factor. Zgadnijcie kto. Serio, cała intryga jest cienka jak sik pająka, rozwiązania można się domyślić od razu, natychmiast wiadomo, kto jest dobry, kto jest zły, a wszelkie zwroty akcji da się przewidzieć na długo, zanim jeszcze ten film raczy je przeprowadzić. Celowo nie czytałem komiksu, na bazie którego oparto tę historię, właśnie po to, by podejść doń bez uprzedzeń, oceniając go tylko za tym, czym jest, jako pełnoprawną, autonomiczną historię. Jo matko, to jest tak głupia fabuła, ma tak dużo idiotycznych elementów, że aż boję się teraz zajrzeć do oryginału. Czy ktoś z was tam może mnie uspokoić, że komiksowa historia jest sensowniejsza i przyjemniejsza w odbiorze niż ten film? Proszę. Niewiele rzeczy ma tu jakikolwiek sens. Transfer mutancich umiejętności to rzecz, z którą mam najmniejszy problem, ale i tak jakoś kompletnie nie potrafię się przekonać do tego pomysłu. No bo jak to ma niby działać? Według tego, co wiemy o X-Men do tej pory, przynajmniej z filmów, mutanci to w zasadzie nowy gatunek, stopień wyżej w ewolucji. I tak wiem, że ewolucja nie polega na tym, że nagle rodzi się dziecko strzelające laserem z oczu, ale X-Men nie powstali wczoraj i mieliśmy masę czasu, żeby się z tym konceptem oswoić. Tutaj nagle nam się mówi, że jeśli użyjesz specjalnych świderków albo innego przyrządu, to możesz przetransferować healing factor z mutanta do swojego ludzkiego ciała. Czyli de facto podciągnąć siebie o stopień wyżej w ewolucji, natomiast degradując mutanta o stopień niżej do statusu Homo sapiens sapiens. Przecież to jest jakieś pierdolenie rodem z Super Mario Bros.
Monkey! Plus okazuje się w którymś momencie, że Wolverine ma wszczepione urządzenie hamujące jego umiejętność regeneracji. I wiecie, to jest głupie nie tylko z naukowego punktu widzenia, bo nie takie akcje się działy w komiksach, ale przeszkadza mi po prostu jako fanowi uniwersum. Przykładowo wiecie, cały wątek z Rogue w starych filmach, pomijając już fakt, że sama postać była nudna, był interesujący, bo oparty na tej naprawdę dołującej sytuacji, że owa bohaterka nie jest w stanie nikogo dotknąć, nie zamieniając biedaka w warzywo. I wiecie, takich mutantów, którym mutacja wcale nic dobrego nie przyniosła, jest całkiem sporo. Fakt, że nie decydujesz, czy rodzisz się mutantem, czy nie, jest nieodłączną częścią tego uniwersum i źródłem analogii do mniejszości etnicznych czy seksualnych swoją drogą. Nic z tym nie możesz zrobić, jesteś skazany na ostracyzm, niechęć, czy na przykład niestarzenie się i obserwowanie, jak twoi bliscy umierają, jak Wolverine. A tutaj nagle pojawia się jakiś Japończyk, który oferuje transfer, a w zanadrzu ma urządzonko hamujące mutację od tak. Wiecie, no nie fajnie. Swoją drogą, wiecie, co Logan robi, gdy już odkrywa, co mu tam siedzi pod sercem i jakimś cudem zatrzymuje działanie jego mocy? Rozcina sobie klatkę piersiową, wsadza rękę i gmera tam we własnych wnętrznościach, aż nie znajduje przyczyny problemu. Jezu! A mi się wydawało, że cesarskie cięcie w Prometeuszu to był szczyt absurdu, a tutaj Logan sobie grzebie we własnym ciele, what the fuck? Nie wiem, jakim badassem jest Logan, ale to nieważne, nie da rady zrobić operacji samemu sobie, na dodatek wkładając sobie łapę pod samo serce. Ach, miałem nie opowiadać o poszczególnych scenach, ale musicie mi wybaczyć, bo większość z nich jest tak niedorzeczna, nawet jak na komiksowy film, że ciężko brać cokolwiek, co się tutaj dzieje, na poważnie. A wszystko i tak przebija scena na super szybkim pociągu. Wiecie, komiksowi bohaterowie często łamią prawa fizyki i my jako widzowie w to wierzymy. Nie przeszkadza nam, że Superman lata, w końcu jest kosmitą, tak to działa. Albo że Batman lata na swojej pelerynce, ma w końcu do dyspozycji super technologię i tak dalej. Albo że Mjolnira nie jest w stanie unieść nikt poza Thorem, bo młotek jest magiczny, proste. No ale wybaczcie, drodzy twórcy, jeśli myślicie, że ktokolwiek powyżej 10 lat uwierzy w to, że puszczając się dachu na szybkim jak pocisk pociągu, ktokolwiek poleci w idealnej linii prostej jak Superman, to się srogo mylicie. Spójrzcie na to, nie mogę uwierzyć, że ktoś serio popatrzył na to i stwierdził, no tak, tak to powinno działać, świetna scena. Zawieszenie niewiary, panowie scenarzyści, ma jakieś granice, ja naprawdę nie oglądam tych filmów o superbohaterach od wczoraj i nie wymagam wcale tak wiele. Ale wiecie co, scenarzyści mieli to po prostu gdzieś. The Wolverine jest napisany tak leniwie, że aż widać, kiedy scenarzystom znudziła się zabawa i poszli na pizzę, a do skryptu dorzucili parę gotowych, najprostszych rozwiązań. Weźmy nasze kobiece bohaterki. Jest Mariko, główny obiekt westchnień Logana, poza Jean oczywiście, i ona tak naprawdę jest kompletnie bezużyteczna całą historię. Robi zupę, ładnie wygląda i tak dalej. Ale jest jeden dziwny moment, kiedy wspomina, że trenowała rzucanie nożami, o czym nie ma zupełnie mowy przez całą resztę filmu, choć jej pomoc pewnie by się przydała, aż do momentu, kiedy scenariusz nagle uznaje, że te noże mogą się do czegoś przydać, w związku z czym nasza bohaterka może się wreszcie czymś wykazać. Jest też Yukio, czerwonowłosa siostra Mariko, która jest mutantką potrafiącą przewidywać śmierć innych osób.
I tak jak mówi sama Yukio, nigdy się nie myli. Nigdy poza tym jednym, jedynym razem, kiedy scenariusz każe jej się pomylić. Fajnie mieć umiejętność przepowiadania śmierci, kiedy ma się też świadomość, że nie zawsze działa. Świetna robota, panowie scenarzyści. Mamy też inną mutantkę, Viper, ale ta sprawia wrażenie bycia z zupełnie innej bajki i nie będziemy się nad nią rozwodzić, bo raz, że film mają gdzieś i nie wiemy nawet, skąd się wzięła w Japonii, a dwa, że to kolejny raz ta sama postać efektywnej, zimnej kobiety pomagającej głównemu czarnemu charakterowi, w tym przypadku Silver Samurajowi, który w tej wersji ma zbroję zbudowaną z czystego CGI. Swoją drogą chyba w każdym filmie X-Men musi być taka kobieta, policzmy. Mystique, Lady Deathstrike, Phoenix, Emma Frost i chyba tylko X-Men Origins nie miał kogoś takiego, chyba że liczyć też Silver Fox. W każdym razie zostaje nam już tylko wspomniana Jean, której rolą jest tu leżenie w seksownej koszulce nocnej i szeptanie Loganowi różnych głupot do ucha. Wypada to na dłuższą metę zabawnie, szczególnie gdy Logan śpi sobie z Mariko, a tu nagle pojawia się Jean i pyta, co ty kurde robisz, zdrajco. Biedny Logan nie ma pewnie nic gorszego niż wyimaginowana zazdrosna kobieta. Męscy bohaterowie służą raczej jako tło, poza Haradą, który od początku wydaje się zbędny i od razu wiadomo, jak skończy. Oraz oczywiście naszym głównym bohaterem. Hugh Jackman jak zawsze robi dobrą robotę, gra swoją rolę bardzo poważnie i całkiem nieźle mu to wychodzi. Jego udział jak zwykle zresztą jest jasnym punktem całej produkcji. Osobiście jestem już strasznie zmęczony tym bohaterem i chyba żaden komiksowy superbohater nie jest aż tak eksploatowany, no ale to nie wina aktora, że jest cały czas w tej roli obsadzany. Aczkolwiek sam Wolverine nie do końca przypadł mi do gustu. Pomijam już Charlesa Mansona z początku filmu, ale potem Logan jest albo bez końca na różne sposoby obijany i ostrzeliwany, kiedy jest pozbawiony swojej mutacji, albo kiedy już ta do niego wraca, wręcz przeszywany na wylot kilkanaście razy. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale czy taktyką Wolverina było kiedykolwiek przyjmowanie każdego ciosu ostrym narzędziem na klatę i liczenie na to, że przeciwnik się zmęczy? Plus z kolei należy się za to, że tutaj Rosomak to nie ciepłe kluchy jak w Origins, ale twardy i niezbyt sympatyczny osobnik, tak jak być powinno. Ogólnie film ma parę plusów, jest na przykład kilka scen, które strasznie mi się podobały. Na przykład gdy Logan z Mariko ukrywają się w hotelu miłości, co jest naprawdę niezręczne, albo gdy nasz bohater przesłuchuje narzeczonego Mariko i ten fragment jest napisany tak fajnie, że aż chce się przyklasnąć w myślach i powiedzieć fuck yeah, to jest prawdziwy Wolverine. Realizacja też jest całkiem dobra, poza CGI, który wypada mocno średnio, za to szpony bohatera wreszcie wyglądają tak, jak powinny. Wrażenie robią plenery i scenografia, choć mam wrażenie, że Japonia w tym filmie sprowadzona została do folkloru rodem z broszur turystycznych, ale wygląda to wszystko miło dla oka. Szczerze mówiąc, podoba mi się też fakt, że w filmie nie ma zbyt wielu mutantów, bo jest tylko Wolverine, Yukio i Viper. Silver Samurai w tej wersji to natomiast idiotycznie wyglądająca zbroja z tajemniczym osobnikiem w środku. Pod koniec zresztą odbywa się odsłonięcie twarzy rodem z klasycznych kreskówek ze Scooby-Doo. Ale jak już mieliby wrzucać tutaj mutantów bez ładu i składu jak w Origins, to wolę w to miejsce tych śmiesznych ninja krążących jak gołębie po dachach. Podsumowując, czy Wolverine to film warty obejrzenia?
Jasne, że nie. To kawał słabego scenariusza, pełnego niedorzeczności, z mało satysfakcjonującym rozwiązaniem i intrygą, która nie mogłaby być bardziej przewidywalna. Nic z tego seansu nie wyniesiecie, jestem wręcz przekonany, że pewnie niewiele z niego zapamiętacie, poza może tymi głupotkami, o których wspominałem. Ale z drugiej strony da się to obejrzeć, bo nie jest to też coś, co was obrazi i zdenerwuje jak X-Men Origins, raczej coś, co rozśmieszy i pozwoli przerzucać się potem przy piwie ze znajomymi najbardziej absurdalnymi scenami. Jeśli jesteście, tak jak ja, fanami filmowego uniwersum X-Men, to możecie zaryzykować, reszta sobie może śmiało odpuścić. Natomiast po trzykroć warto obejrzeć scenę po napisach, która jest bez dwóch zdań najlepszą sceną w całym filmie i chyba jedynym powodem, dla którego warto posiadać to nieszczęsne wydanie Blu-ray. Ale nie pokażę wam nic więcej, sprawdźcie na własną rękę. I cóż, to tyle, jeśli chodzi o nasz maraton. Czuję ulgę, że to wreszcie koniec, ale nie powiem, było przyjemnie, mój kanał nieco ewoluował przez ten czas, no i myślę, że seria filmów i kreskówek o mutantach to był ciekawy wybór, bo o każdym z nich można było sobie pogadać. Mam nadzieję, że wam się podobało i kiedyś, kto wie, może spróbujemy czegoś podobnego z inną marką. Tak czy siak, dzięki wielkie, że byliście ze mną i zapraszam wkrótce po więcej. Czego możecie się spodziewać? Kto wie?
Who knows, Highlander? Who knows? Go.